Dzień dobry, witam Was na moim nowym filmie, który tak naprawdę powstanie dopiero, bo nie mam zielonego pojęcia, co Wam pokazać dzisiaj. Niech to będzie luźny vlog, niech mnie dzień poniesie, może się ponudzimy razem, kto wie, może będę dzisiaj się też nudziła, tak więc ponudzicie się ze mną. <laughs> Póki co zjadam swój posiłek przedtreningowy, a jeżeli jesteś na moim kanale, to dobrze wiesz, że często tu po prostu będziesz przebywać ze mną właśnie na siłowni, bo tam bardzo dużo spędzam czasu. Dzień dobry, witamy Was. Dzisiaj mamy trening barków. Trening barków i ramion. Zrobimy go razem, bo z Wami najlepiej. Przyciąganie do brody. Będę teraz słuchała swojego audiobooka, który mnie pochłonął totalnie. Aktualnie żyję w dwóch światach, a jak mnie coś wciągnie, Powiem Wam, że czasami mam tak, że jak mnie jakaś historia, czasami nawet fantastyczna, a bardzo lubię fantasy, bo to mnie przenosi w inny świat i wtedy, tak jak mówię, czuję się, jakbym żyła w dwóch światach, bo mam naprawdę, uwielbiam coś takiego, uwielbiam audiobooki z bardzo dobrym lektorem. Czasami nawet są podstawiane głosy, efekty, dźwięki, kroki. Wszystko jest normalnie tak realistyczne, że jak słucham takiego audiobooka i to jest coś, co mnie wciąga, to moja wyobraźnia działa niesamowicie i uwielbiam ten stan właśnie takiego wyobrażania sobie tych całych sytuacji na swój sposób, a nie w taki sposób, jak to, nie wiem, kino narzuca, jak gdzieś na podstawie jakiejś książki powstaje właśnie film, to potem mamy obraz taki, jak to nam ktoś stworzył. A w książkach jest to fajne i lubię audiobooki, bo właśnie mogę sobie teraz leżeć, zamknąć oczy, gdzie ta wyobraźnia później działa jeszcze bardziej, bo jak mam zamknięte oczy. Mogę stworzyć obraz swój, tak jak mi się podoba. Także jestem po treningu, z godzinkę poleżę z moją książką <laughs> i z Rosji obok. I w ten sposób odpocznę. Jeżeli chodzi o regenerację, to jedynym moim sposobem jest sen. I tu możecie się, nie wiem, zaśmiać. Pewnie każdy sobie dopowie, że coś tam na pewno musi być, a jednak was zaskoczę, że jedynie co to jest u mnie sen i epitalon, codziennie 1 mg. Epitalon właśnie z tego względu, że on wpływa na szyszynka. Szyszynka jest odpowiedzialna za produkcję melatoniny, co może właśnie wspomagać to, że mam głęboki sen, podczas którego się regeneruję tak jak powinnam, tak? Ten sen nie jest zakłócony i moje ciało ma możliwości do tego, żeby w pełni się zregenerować. Także bardzo, bardzo, bardzo dbam o sen oraz o unikanie dużego stresu. Oczywiście stresor to nawet jest trening, ale wychodzę umysłem, swoją głową z sytuacji stresowych i staram się oczyszczać tą głowę. Cieszyć się z małych rzeczy, czerpać korzyści nawet z tego, że teraz mogę sobie tutaj poleżeć w cieniu na hamaku i oczyścić głowę z moją książką. Za niedługo właśnie kończę tą wypowiedź i znikam, żeby się wkręcić w swoją książkę.
I tak, jedynie co, no to będzie ten epitalon, jeżeli chodzi o regenerację, co mogłabym uznać, że to jest jakaś pomoc moja i nic więcej. Wcześniej jeszcze było BPC 157, zabezpieczenie moich nadgarstków, bo wykonywałam ciężką pracę fizyczną i nie chciałam, żeby po prostu moja praca fizyczna wpłynęła jakoś na moje treningi na siłowni, bo już miałam takie przypadki, dlatego BPC wtedy stosowałam na taką asekurację. I tyle. Także zadbaj o siebie, to nie będziesz potrzebowała niczego więcej. Tak naprawdę nie będziesz musiała szukać niczego, co pokryje twoje zaniedbanie podstaw. O, na tej zasadzie. Także podstawy i naprawdę nasze ciało nam się odwdzięczy, jeżeli my mu damy to, co potrzebuje, czyli spokój. Spokój, sen, ale taki dobry sen. Mamy godzinę, którą? Pół do ósmej.
Pół do siódmej.
Pół do siódmej?
No.
A nie pół do ósmej.
Nie.
18:40, a my przyjechaliśmy.
Pokaż panu.
O, pokażę wam coś, na pewno nie widzieliście.
Włoskie Stefanowa. Włoskich bogów.
Włoskich bogów, no. <laughs> To jest... Mamusia, jak on się nazywa? Apollo. Armidex. A tu jakie cycuszka ma. Prawie jak moje. Naturalne. Ale twarde. Tu też twardo. Quajato. Quajato nazywa się ten sklep.
Patrz, jaki kwiatek.
O, jaki ładny.
Madonna che belle.
<gasps> Jaki ładny, no.
A visto?
Ale nie ma zapachu.
Nie?
Taki ozdobny.
A tigera widziałaś? Pod palmami? Popatrz. Ja się schowam.
No, tiger.
Uważaj, bo się ugryzie.
Niebo może być zatrute. Tutaj jest wszystko. Druba truskawa.
A te torebki to jedna z ulubionych marek firm mojej mamy.
Hiszpańskie.
Hiszpańskie. Zobaczcie, Anekę, no.
Amnekę.
Jakie cudowne.
Patrz, jaka ta duża fajna. Koło ciebie, na wprost.
Ta torba. No tą torbę planuję sobie kupić na podróże do samolotu. A takie malutkie też są fajne. To też jest fajne. Wszystkie są fajne ogólnie. Nie ma tak, że jakaś by mi się nie podobało. Nawet plecaki są. A jakie fajne opaski. Takie jeszcze nie mam. Fajne, no.
Un'estate fresca, un'estate di convenienza e colore.
Grilla? Mamy grilla przecież. Zobacz, jak tu jest tak miło, fajnie. Lubię takie sklepy. Krasnalki. Oglądaliście bajkę Siedmiu Krasnoludków? Jak on się nazywał, Loczek?
No, był jeden.
Bajkę i była komedia też, film taki. O krasnoludkach.
Zobacz, jaki tu krasnolud.
No, to są takie jak ze śnieżki. Tylko nie wiem, jak one się nazywały. Nie pamiętam nazwy.
Jak come si chiama questo?
Biancaneve e sette nani.
Bianca?
Biancaneve. Ma ci sono solo i nani qua, Biancaneve non c'è.
Ale ładne kwiatki. My idziemy po pomidory i po sałatkę. I coś jeszcze nam brakuje?
Nie, no cukinie, no popatrzymy.
A cukinie. Kapelusze jakie fajne.
Gdzie?
Tam, widziałaś?
Nie.
Ogrodowe takie.
Co?
No.
Nie.
Nie, ten za mały. Masz przymierz ten. Tego to ja bym chciała.
Wow.
Fajny, taki do ogrodu, no. Jaką ma fajną kokardkę. No. Ładny ten jest. I ten o.
Ten też.
Ten trochę jak hełm.
Ale ten fajny.
Ten fajny, no.
Też fajny, no. I taki do ogrodu.
Na plażę, gdzie do ogrodu?
Do ogrodu, to jest do ogrodu. Na plaży też się nada. To są ogrodowe, Dori. To są takie dziadkowe. Trzeba oczywiście kupić coś Rosie.
Nie, to będzie
Spirulina, to będzie dobre. Trzeba jeść też zdrowe rzeczy. Chcesz jej kość wziąć? Pokaż. 30 białka. 30 białka. Rosie potrzebuje białka, przecież to jest fit pies.
No, idziemy.
Nie weźmiemy jej kości? W dupie się poprzewraca. Od nadmiaru.
Jakiś mało kwiatków, patrz.
No, jakie ładne. 10 euro. Za Biedronę. Trzeba przejść naprawdę kawał sklepu, żeby dojść na warzywa. Drzewko bonsai. Miałam takie, ale mi uschło. Bo i nie miałam jeszcze jeden kwiat. Nie pamiętam, jaki to był. Ale ja nie mogę mieć kwiatów w pokoju. Nie mam ani ręki, ani pamięci, żeby ich podlewać. Ale lubię ogólnie kwiaty. Moja mama ma dużo. Oddałam jej właśnie swój. A to są moje kwiaty.
Questa volta, non quella dura.
No, sì.
Non so, cappuccia,
Sałata. To jest ta nasza ulubiona, nie?
Jedną tylko?
Jedną, no.
Ok.
To było.
Ostatnio tyle posadziliśmy, że nie daliśmy rady przejeść tego. I nam choinki porosły. Mamuś, a my mamy te? Bazylię?
Jest dziadek posadził chyba 4.
O, dziadek posadził.
A tu masz ten, cukinię.
Cukinię. A może teraz weźmiemy inną?
Właśnie tak patrzę.
Może tą właśnie. A to jest cukinia?
Tak.
Cukinia. Patrz.
Trombetta. Trombetta. Jak trąba.
Trombetta. Trąbkowa.
<laughs> Hai visto?
Nie wiem, czy ona taka dobra będzie. Taka głowa tutaj, nie?
No właśnie, ciężko mi to będzie kroić na pewno.
No.
Si vede che
A taka tonda. Okrągła. Może taką. No, ja bym chciała taką. Tondę.
Te?
No.
No to weź. To takie prościejsze weź.
Te.
No tam jest trzy tylko. Nie, nie mam jednej.
Nie no, ogólnie są po cztery.
Cztery powinno być.
No, są cztery tu. Nie
Ale patrz, jaki liścik. Spory. Z tamtej strony idź jeszcze zobacz.
Ale te są ładne.
No to weź.
Będę miała okrągłą cukinię teraz. Buraki. Cukinia tonda. A pomidorki jakie bierzemy?
Kasia, patrz.
Biały bakłażan.
Melanzania.
Biały bakłażan.
Mhm. Na razie nie.
Nie? No na razie nie, bo chciałabym. Patrz, tutaj ma nawet bakłażany.
To nasze.
Nie, bo ja mam inne. Ja mam normalne. Są jakieś takie przerośnięte przecenione. Tutaj. Melony. My mamy melony, ale nie ma tu chyba takich, co my mamy, co nie. Nie. To nie są te. Ej, to my chyba mamy te pomidory, mi się wydaje. Dlatego one takie wyrosły duże. A ty jakie chcesz wziąć pomidory teraz?
Jak?
Jakie chcesz wziąć pomidory?
Nie będę brała pomidorów teraz.
Nie.
Nie. Chyba że zobaczę gdzieś żółte. Bo są już takie przerośnięte krzaki tutaj mają, nie?
Zobaczcie, jaka fasola, co ja mówię. Papryka. Cigaretta dolce, słodka. Myślałam, że pikantna w takim kształcie. Tu wszystko papryka. Mamuś, tu są te ogórki wiszące. Tu są takie te ogórki wiszące.
Dalla data di acquisto. Per effettuare un reso è necessario entrare dalle porte di uscita del negozio e presentarsi alle casse, in possesso dello scontrino fiscale e dell'articolo con imballo integro.
Taką cukinię sobie wzięłam właśnie.
A questo punto vi verrà consegnato un buono d'acquisto di pari importo, spendibile nei 2 mesi successivi. Vi informiamo che non è previsto il reso di fiori e piante.
Teraz wam powiem hit, tylko się nie śmiejcie ze mnie. Kupowałam w markecie sobie zawsze sałatę lodową. I miałam takie przypadki, że jak wracałam do domu, widziałam takie kropki na niej brązowe. I wyrzucałam, nieraz wyrzuciłam całą sałatę lodową, bo myślałam, że jest zepsuta. A się okazało, że jest taki rodzaj sałaty lodowej właśnie w kropki. To akurat nie jest sałata, tylko właśnie chcę wam pokazać, że ona miała takie podobne kropeczki. I to była jedna z odmian. A ja tyle razy wyrzuciłam dobrą sałatę. No, hit. Opowiadałam, jak wyrzucałam sałatę. <laughs>
Kasia, ja tych ogórków nie chcę długich.
Niedobre są.
Dziadek ma te długie.
Ma taki dziadek?
No.
Nie widziałam nigdy. Nie kosztowałam ich nawet.
A takie nie, ona normalnie płaskie. A te gruntowe. O takie dziadek.
Però ma molto piccante.
Kasia?
Mogę spróbować?
Spróbuj.
Myślisz?
Quello là è il cofano nostro.
Spróbujemy
Nie, bo ja to pikantne mam w
Ja nie lubię pikantnego.
Bravo. 1, 2, 4,
Hermano non è molto piccante. Ma dentro, dentro, attenzione. <laughs> Dentro è piccante.
Idziesz tam na kwiaty?
Ale piccante.
Dentro forte, forte, sì, sì.
<laughs>
Idziesz tam na kwiaty?
Nie. A coś potrzebujemy z kwiatów?
Dentro è forte.
Si.
Nie
Ładne są te. Róże, patrz jakie kolory.
Tu jak byłyśmy, to zawsze padało, co?
Fioletowe, pa jakie ładne.
No.
A nie widzę tutaj, widzę tylko te różowe tu są.
Bo jeszcze nie rozkwitło, nie?
No.
No to krzewi.
Ale patrz, ile jest tych rodzajów róż ogólnie. Parka niebieska. Trzeba taką posadzić niebieską i fioletową.
No, jeszcze nie ma na to, nie? Ale ten krzak też mi się podoba.
Który? Ciekawy. A mi tamto się podoba. O to. W sumie nie, wygląda trochę jak chwast.
No.
Z daleka ładnie wyglądało.
Ale piękny ten krzak.
No.
Patrz, patrz, jak on ma kwiatki piękne, patrz tutaj. One normalnie jak sztuczne wyglądają.
A no, ale ładnie jak zakwitnie.
Patrz.
Mhm. Ładnie pachnie też, jakby było dużo tego w ogrodzie, to ładny zapach by dawał.
Pięknie. O Jezu, jak nasz bez biały, bo może to ten bez.
Nie, nie. Ładnie, ładnie pachnie. Muszę sobie koleżankę wziąć do ogrodu. To jest moja koleżanka nowa. Przywitajcie się. Cześć, jestem
Zuzia, lalka nieduża.
Zuzia. Miałam taką lalkę Zuzia. To będzie Zuzia. Zuzia będzie mi pomagała w ogrodzie sadzić sałatkę i jeść truskawki. Musimy iść, także
Ciao, ciao.
ciao. Ale to jest piękne, te kwiatki są piękne. Pomelia, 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 ładna, zobacz.
Mhm.
Ładna.
To też na dwór, nie?
No, ale ma ładne kolory, takie od środka. Takie cieniowane, ombre. Ale ładne kolory.
32.
32 euro za Pamelę Anderson.
Avvisiamo la gentile clientela che Floricoltura.
Teraz Was zabiorę na przyprawy, bo mi się skończył mój cynamon. Tutaj mamy cynamon.
5 euro kosztuje pudełeczko, ale jest w smaku wyśmienity. Tak więc jak już Wam mówiłam we wcześniejszym filmie, nie oszczędzajcie na cynamonie, bo taki najtańszy z marketu naprawdę nie oddaje mocy i smaku cynamonu. Tutaj mamy cynamon. To jest mieszanka taka, można powiedzieć, do
Può essere resa entro 10 giorni dalla data di acquisto.
strudla.
Per effettuare un reso è necessario entrare dalle porte di uscita del negozio e presentarsi alle casse, in possesso dello scontrino fiscale e dell'articolo con imballo integro.
Ale co jest w środku? A cynamon?
A questo punto vi verrà consegnato un buono di acquisto di pari importo, spendibile nei 2 mesi successivi.
Boże, nie powiem wam teraz, bo zapomniałam, jak to po polsku się nazywa.
Vi informiamo che non è previsto il reso di fiori e piante.
Później wam powiem, ale no. <laughs> Zapomniałam, jak to po polsku jest. Jeszcze zobaczę tą przyprawę, bo ostatnio miałam jedną. Nie, teraz wezmę sobie czysty cynamon, sam cynamon. Musimy iść, bo za 10 minut zamykają. Nie wiem, czy cynamon wziąć, czy to. Tym razem sam cynamon wezmę. Już wszystko takie dobre, świeże. <laughs> Dobra. Same przyprawy z najlepszej półki. Muszę iść, bo zaraz zamykają. Mamuś, ja idę tędy. Żeby wam pokazać. Słodkie skarbonki. Właśnie to wam chciałam pokazać. Zobaczcie. Skarbona. To nie jest skarbonka, tylko chyba skarbona. Skarbon. Lubię takie sklepy, gdzie jest wszystko. Te piękne lampy. Nie, to wazon. Dobra. Nie dekoracje do domu, nie? Zobaczcie, co znalazłam. Krówki. Nawet pisze Polaka. Krówki z Polski. Tutaj jest mleko z miodem. To jest z karmelem i z tym, ze solą. A to z miętą. A ty jakie wzięłaś?
To ja pierwsze.
To są z miodem, bo tutaj są jeszcze oryginalne.
A, to oryginalny wzięłam.
A, no to ten. Podsumowując, sałatka, krówki z Polonii, od Polski, cynamon,
Pietruszka.
Pietruszka. Cukinia. Okrągła.
Brokuł.
Jeden brokuł, coś jeszcze?
Kapusta fioletowa.
Kapustę wzięła.
Ciao.
Zakupy udane teraz. Teraz kto to będzie sadził?
Ernie. Ernie. Tutto pianta.
<laughs> Jutro rano posadzimy.
No.
Dzisiaj ja jeszcze muszę iść po truskawki. Jeszcze trzeba dzisiaj.
A rano nie, bo ja rano idziemy na zakupy.
No wiem, ale po sklepie. Albo
To będzie chciał iść tak posadzić.
jeszcze wam pokażę, jak będę sadziła sałatkę. Także nagram wam drugi film z jutra. Pa, pa! Oczywiście dziękuję, że byliście
Ze mną, no.
ze mną na kolejnych zakupach, tym razem ogrodniczych. Także bądźcie, to wam będę pokazywała, że życie profesjonalnego sportowca jest normalnym życiem. Jesteśmy normalnymi ludźmi.